Cześć wszystkim. Chciałabym podzielić się z Wami czymś bardzo osobistym i ważnym. Przez długi czas czułam, że coś jest nie tak w moim życiu. Stres, niepokój, brak radości. Zdecydowałam się wtedy na krok, który zmienił wszystko. Podjęłam decyzję, aby pójść na sesję P S Y K U Patrycji. Na początku byłam niepewna, nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć. Dzięki sesji odkryłam siebie na nowo, uregulowałam mechanizm, który rządził moimi emocjami. Przed sesją nie potrafiłam wprowadzić zmian w swoje życie i nie czułam spokoju. Odmieniłam to jak zamachnięciem czarodziejskiej różdżki. Zrozumiałam, że mam prawo do szczęścia i spokoju, a zmiany, które wprowadziłyśmy, są łatwe i proste. Dziś czuję się naprawdę szczęśliwa. Mam w sobie spokój, jakiego nigdy wcześniej nie zaznałam. Jestem wdzięczna za każdy dzień i cieszę się życiem. Sesja to świetne narzędzie, aby radzić sobie z trudnościami i żyć tak, jak tego pragniemy. Jeśli czujesz, że potrzebujesz zmiany, nie bój się spróbować. Pamiętaj, nie jest to oznaka słabości, ale odwagi. Zawalcz o siebie i twoje życie. Dbajmy o siebie i bądźmy szczęśliwi.